Przemo, od roku czasu jesteś w Bratniaku. Wiadomo, po rozpadzie Prądniczanki znalazłeś się tutaj. Co możesz powiedzieć na temat atmosfery, gry w tym zespole? Wiadomo, uzyskaliśmy awans do wyższej klasy rozgrywkowej. No i co oczekujesz dalej?
Szczerze mówiąc, odnośnie tego, co powiedziałeś, Marku, i to wszystko, ogólnie atmosfera w Bratniaku jest bardzo fajna przede wszystkim. To jest priorytet, jak chodzi o atmosferę w szatni, jak chodzi o zawodników i innych rzeczy. Co oczekuję? Aktualnie jestem po kontuzji swoich wiązadeł i tego wszystkiego. Jak dojdę do siebie, to mam nadzieję, że to nasz awans poszedł w dobrą stronę przede wszystkim i mam nadzieję, że pokażemy to, co nie pokazywaliśmy wcześniej, tak? Odnośnie połączenia drużyny. Wrócę do tematu Prądniczanki, że było bardzo fajna atmosfera i to wszystko i zostaliśmy potraktowani, jak tak zostaliśmy potraktowani i złączyliśmy się z Bratniakiem. I mam nadzieję, że ta atmosfera i ta gra, którą pokazałem odnośnie w sumie w tym sezonie jednego meczu, ale każdy wie, jak nasza gra wyglądała, że pokażemy charakter i to wszystko i że sobie poradzimy w tej A-klasie, tak?
Powiedz mi, jeśli chodzi o aklimatyzację w zespole, wiadomo, że doszło do fuzji dwóch drużyn. Jak byś się do tego odniósł? Jak to wszystko przebiegało?
Znaczy jak przebiegało? No to może zostawię dla siebie, jak to przebiegało i to wszystko. Ja się mogę odnieść do sytuacji, że bardzo fajnie zostaliśmy przyjęci do Bratniaka, jak chodzi o sztab szkoleniowy i o piłkarzy, więc mam nadzieję, że to, szczerze mówiąc, jak chodzi o awans, będzie ogólnie jak dla nas priorytetem do tego, żeby się piąć w górę, tak? Że fajna atmosfera przede wszystkim, że każdy każdego wspiera i nie ma gorszych, lepszych, tylko każdy klepie siebie w ramię i dążymy do tego, żeby coś osiągnąć, tak?
Można powiedzieć, że ty jesteś taką troszeczkę młodą siłą w naszym zespole, bo wiadomo, że mamy drużynę bardzo zaawansowaną. Jak odniesiesz się do tej takiej mieszanki, bo to można powiedzieć? Mamy tutaj drużynę, gdzie jest bardzo dużo obcokrajowców, jest sporo rutyniarzy, bo nie wspomnę o Jacku Matyi, który powiedzmy zaliczył ponad 100 występów w Ekstraklasie. Jak się możesz do tego tematu odnieść?
Do tego tematu mogę się odnieść tak, że wracając do przeszłości, też grałem z takimi osobami jak Jacek Matyja i to wszystko i bardzo, bardzo fajnie wspominam tą przygodę i dużo się nauczyłem, więc jak dla mnie to nie jest obce grać z takimi osobami, można powiedzieć, starszymi. Bardzo dużo można od tego Się odnieść pod tym względem, że takie osoby starsze dają dużo, dużo takim młodym osobom, jak ja jestem, jak chodzi o granie w piłkę, tak? Można, na boisku pokazują charakter, że młody za przeproszeniem zapieprza za drugim, tak? I pokazują charakter, że się nie odpuszcza i to wszystko. Dużo można zyskać od takich doświadczonych zawodników.